Mercy, Duffy. Na dyskotekowe klimaty można przerobić wszystko, nawet Metallica. Papaya Coconut. Doktor Alban. Jeszcze przez chwileczkę tak wspomnieniowo, potem przejdziemy znowu w nowsze klimaty.
Słuchajcie, tak jak było ogłoszone na początku, pewnie mało kto z Was pamięta, bo się fantastycznie bawicie, ale było zapowiedziane, że będziemy wybierać króla i królową balu. No i my sobie tutaj wszyscy bacznie przez cały czas obserwujemy, kto najładniej tańczy, kto cały czas się bawi, kto jest sympatyczny, uśmiechnięty, grzeczny. No i wybraliśmy. Wybraliśmy króla i królową balu. Naszą królewską parą na studniówce 2009 zostali, uwaga, uwaga, dziękuję za uwagę. Teraz już poważnie, królewską parą na studniówce w 2009 roku zostali wybrani Marta Groblewska i Arek Kuś. Brawo! Dziękuję za uwagę. Prosimy tutaj królewską parę do nas, zaraz zostaną udekorowani. Prosimy. Dziękuję za uwagę.
Będzie gorzko, będzie gorzko.
Arek zachował się jak prawdziwy dżentelmen. I teraz poprosimy parę królewską o taniec.
Za mało się całują. Nie za wysoko uczniowie, bo ubijecie pośladki nauczycielom.
Uwaga, bo szumy mamy!
Druga rundka, nóżki o pół metra wyżej.
Czy jest na sali lekarz?
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando está ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando está ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar sempre aonde for. Dança só guardarei no olhar o amor. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando está ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando está ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar sempre aonde for. Dança só guardarei no olhar o amor.